Witam Was w Team Gsm Help. Dzisiaj pokażę taką sztuczkę. W większości telefonów z nowym security, czyli z nowym zabezpieczeniem, jest zablokowanie ADB. A mianowicie tak. Już Wam pokazuję. Wchodzicie sobie w ustawienia. Ja Wam już dokończę. Informacja o telefonie, informacja o oprogramowaniu, numer wersji, klikamy 7 razy i pojawi nam się, został włączony tryb programisty. Cofamy się, wchodzimy w tryb programisty i tutaj mamy debugowanie USB wyłączone. Podłączam. Widzicie? Jest wyłączone. Troszeczkę to zmienili w blokadach, ale też to jest do zrobienia. Musimy się cofnąć. Szukamy u nas tutaj zabezpieczenia i system awaryjne systemy. Nie, przepraszam. Zabezpieczenia i prywatność. Bym się pomylił. Schodzimy na dół i tutaj mamy automatyczna blokada. Jeśli wchodzimy, to tutaj mamy zablokowane wszystkie rzeczy, czyli ADB i itd., itd. Więc jak tutaj wyłączymy to, od razu nam się zaraz pokaże, wracając do opcji programisty, pokaże nam się TD ADB. Włączymy, wyłączymy. Możemy robić, co chcecie. Słuchajcie, takie nowości tylko i wyłącznie u nas. Zapraszam. Team Gsm Help. Pozdrawiam.